Który przeszedł szkolenie snajperskie. Dotarł aż do końcowej kwalifikacji, zanim odpadł. Generał zmarszczył brwi. Jeśli odpadł, dlaczego miałbym mu ufać z karabinem? Harris spojrzał na mapę, na czerwone znaczniki wskazujące pozycję wroga. Bo nie mamy wyboru, sir. I ponieważ widziałem jego akta. Nie oblał z braku umiejętności. Oblał z braku pewności siebie. Może trzy lata wstydu dały mu wystarczająco dużo złości, by to zrekompensować. Thomas wpatrywał się w płócienny dach, słuchając deszczu metalu na zewnątrz. Jak się nazywa? Ethan Cole, sir. Były specjalista, teraz kapral. Wozi ciężarówki z zaopatrzeniem i nienawidzi samego siebie. Generał podjął decyzję. Przyprowadź go tutaj. Jeśli mamy zginąć, wolę zaryzykować z duchem, niż poddać się pewności. Harris skinął głową i zniknął w dymie. Dziesięć minut później Ethan stał w tym samym namiocie, z butami oblepionymi błotem i dłońmi drżącymi tak bardzo, że musiał zaciskać je w pięści. Generał Thomas zmierzył go wzrokiem z miną człowieka oceniającego bydło. Słyszałem, że umiesz strzelać, Cole. Ethan nic nie powiedział. Umiesz, sir? Zostałem zwolniony ze szkoły snajperów. Nie zwolniony. Oblałeś. Jest różnica. Thomas pochylił się do przodu. Nie obchodzą mnie twoje wyniki testów. Nie obchodzi mnie twój profil psychologiczny. Obchodzi mnie jedna rzecz. Czy potrafisz posłać kulę tam, gdzie trzeba, wtedy, kiedy trzeba? Ethan przełknął ślinę. Namiot wydawał się mniej.